Piastowani dziecek.
Ja we tych moich artiklach, roztomajtych łozprowkach mocka pisał o pastowaniu, o piastowaniu, ale i wyćwice, jakie przynależą się dzieckom i nie ino im. Pisałem na ten przykład, na ten przykład we tych gyszichtach takich jak jak nie być soreniem, jeśli potrza młodziokom wyćwiki, a dzisiaj poosprawiam sam zdziebko o piastowaniu dziecek, o jej chowaniu. My są wszystko przecąć dziecio tamtych ojców, ojców ze pierwszej połowy dwudziestego wieku. Toż tyż posłuchajcie, jak to było. Jo, moje braciki, reszt szpikoli ze mojej ulicy przetrowialiśmy te nasze dzieciństwo na obrzeżach miasta, kajsik na kraju dziedziny i belekaj. Byliśmy schowane na taki, chowane na taki szimel, w który psychologom śni się zaobyć we fachmońskich sumeryjach. Na te bogi nasze ojce blank nie wiedzieli, i że są, wiecie, patologicznymi ojcami dla swoich dziecek. My też nie miarkowaliśmy, i że my są patologicznymi dzieckami. W tej słodkiej niewiedzy przyszło przetrowić nam we całkości nasze dzieciństwo. Teroski wspominamy ze mankulią nasze pofyrtane lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte. Wszystkie my przynależeli do takiej zidlungowej rojberbandy i mogliśmy się bawić, używać na rozstolicznych samtejszych budowach. Kej we platfus wbił się papiok albo szpymol, mamulka go wyciągali, dezynfekowali bolok wodą ze kali. Na drugi dzień zaś targali my na budowa, na ta budowla dalszy się bawić. Mamulka nie dyrgotali ze strachu i że się pozabijamy. Wiedziała, co tatulkowy posek genau poradzi nauczyć wszystkich regli bezpieczeństwa na placu. Nie wszystkie bajtle śpikowe łazili do ochronki, ale żadne też ojce nie tropili się, co będziemy, jak to terozki się szykownie godo, unieskorzyni we rozwoju. Żaden też nie lotał za nami ze copką i halstuchem i nie sprawdzał, jeśli my się za tela nie zgrzoli. Ze wszystkimi sezonowymi choróbskami zmogała się nasza starka. Do jej ryngowaniu się ze grichpą był knobloch, tyj ze szprytem i rubo pierzina. Dzięki temu nigdy nie stwierdzono u nas zapalenia płuc albo anginy. Bali doktor też u nas nie bywał, wtedy też nie miał szansy nic stwierdzić. Stwierdzali to zawsze starka. I żaden też by się nie opoważył zawrzyć starka do heresztu za roczynie dziecek szprytem, taką nolywką na szprycie. Do lasa deptaliśmy zawdy, kejno my mieli na to szkrabka. Jedliśmy brusiny i bery, na wtore najsali szkorzej sorniki abo ryżokudły. Mamulka się nie tropili i że weczko nos jakiś wilk, abo zarażymy się ścieklizną, abo hajsik skapnymy, zaczasnymy się. Kiej my się sam już zaklechtali do lasa, toż też i nazad pewnikiem wrócymy. Powrót po śniewku był nadgrodzony, ale starzikowym poskiem ze koplą ze drugiej wojny Światowych. Kiedy zaś sąsiad łapnął nas na chabieniu jabłek, sąm wymierzał nam sztrofa. Sąsiad nie gorszył się na pichnięte jabłka, a ojciec nie gorszyli się o zastąpienie go we obowiązkach wychowawczych. Nieskorzył ojciec ze tym sąsiady jak zawdy szli na laga piwa. Żaden też ci nos nie pomogł we odrobianiu zadania domowego, kiedy już napoczli my pendalować do, do podstawówki. Ojce stwierdzali, że kiedy już oni skończyli szkoła, to też nie muszą kuni nas odwracać się teroski. Bez lato fyrtali my na rynerówach albo na inszych kołach, nad rzeka albo kajsik nad jaki rybniok. Majoryntne nos blank nie wachowali, żaden też nos się nie utopił, bo każdy też poradził pływać i nie trzeba było, nie potrzeba mu było specjalnych lekcji, co by się tego knifu naumieć. Bez zima zaś ojce bajs, ojciec bajslował nom szlichtada ze koniami, u mnie to było za starą Warszawą i zawdy też ci one ze uciechą na skrętach urychrali, brali szpąk. Lecy kiedy też sonki nasze rule zachocyli o strom, gródka, bo o jaki pot i w tym czas ślatywali my na ziemi. Żaden nie ślimtał, chociaż wszystkie my się deczko strochali. Majoryntne dorosłe nie miarkowali ku czemu są ochroniacze albo helmiska. Kalnioki, zole, zadrobnięcia, boloki byli u nas blank einfachowym zjawiskiem, a szkolny pedagog na isto nie posywał nas skuli tego do familijnego psychologa. Żaden nam nie oznajmiał, jak wybrać numer na M O. Pamiętacie, co to było M O? Co by kapnąć na ojców, co by ich zakapować. Na przecąć radzi by my skorzystali z tej wiedzy. No a, ale posek był wtedy dobrą pomocą dydaktyczną, a policja zajmała się ino zachami majoryntnych albo rapsikami i chacharami. Swoje modziokowe zachy załatwialiśmy einfachową chają, szarpacką na szachcie albo na pniokowych pasionkach. Ojce trzymali się od tego pozdaleku i żaden z nas nie trefił skuli tego do cuchthausu, do jakiego poprawczoka. We sobota na odwieczerz ostowaliśmy same doma, ojce wykludziali się kajsik do kina albo teatru i blank nie potrzeba było w, w ten czas żadnej kindermejli, bo przecież po całkim dnioszku przetrowionym na placu tak by tak szlimy moreśnie nynać. Psiok łaził z nami i to blank bez hondelajny i malkorba. Wysłał się kaj chciał, ssał kaj chciał i żaden nos skuli tego nie absztychował, żaden nos nie żduchał. Rus też przysznalowaliśmy tego psioka licą od żelozka i pokwanskaliśmy się z nim na szpacer, wiecie, co by miarkirować szanowne państwo ze pudlem. Nieskorzył zaś ojciec zabinował nos, skrymplował sznurą i też wykludził nos na szpacer. Zwrócili my, wrócili my wartko Tymu psiokowi jego swoboda na zawdy. Nie było w ten czas jeszcze u nas psów, takich rasów psów zabójców. Mogliśmy ale tykać wszelijako roztomajto gadzina i wszystkie naokoło zwierzoki. Żaden też nie miarkował blank, co to są choróbska od zwierzyńce. Same też staliśmy na dworze, bez zima trzeba było iść stać zadkiem do wiatru, co by się do imyntu nie obejsać, abo se tego swojego interesika nie przeziąbić. Każdy bajtel to wiedział, no przecan, jakoż by inaczej, żaden z nas też nie szkorzy nie oszpluchtał ręcysków.
Ja wszystko wiem, na ludziach się znam i o kultura mieszkańców dbam. Ten, co niedawno kupił się bryka, to w doma głośno puszcza muzyka. A ten za ścianą, co nie lubi dzieci, to pędzi bimber i rozrzuca śmieci. Mnie to stresuje, bo chamstwa nie znosza, więc zaraz dzwonia i na nich donosza. Bo nią jest richtig blokowy szpieg, wiem, co się dzieje w kole mnie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. Bo nią jest richtig blokowy szpieg, wiem, co się dzieje w kole mnie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. Szkoda, że już podglądać nie mogę, od tego stania boli mnie noga. Siedza się w oknie i podsłuchuja, a potem wszystko skrzętnie notuja. Każdego dnia rano stową do boju, to mi zostało z tamtego ustroju. Kiedyś za młodu w ormo służyłech i za szpiega się tam szkoliłech. Bo jo jest richtig blokowy szpieg, wiem, co się dzieje w kole mnie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. Bo jo jest richtig blokowy szpieg, wiem, co się dzieje w kole mnie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. Teraz się wszystko wokoło zmienia, nikt mej profesji już nie docenia. Jo tego zmieniać nie potrzebuję, więc dalej chodzę i podsłuchuję. Bo jo je richtig blokowy szpieg, wiem, co się dzieje w kole mnie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gro. Bo jo jest richtig blokowy szpieg, wiem, co się dzieje w kole mnie. Co każdy sąsiad w piwnicy ma, to mi pasuje i to mi gra. No ja.
No i ja lubię, lubię, lubię. No muszę wszystko wiedzieć, to jest dobra robota. No a po to, że się tego uczą, no. Ja, takie coś to mi pasuje, no ja.
Staro sąsiadka, którą mianowaliśmy szandarą albo herpą, goniła nos kryką. Cięgiem też obłaziła, łaziła bele kaj na nos skargować. Ojce ale kozali nam się i kłoniać i godać pozdrowiony i smycyć jej sprawunki. Wszystkim starym heksom musieli mi godać pozdrowiony, a każdy majorentny poradził na nos te pozdrowienie wymusić. Starzik dowali zwolo, co by my się mogli sztachnąć jego fajfką. Zatem głośno się chichrali starzy, kiej powykrzywiali ci się nam gęby. Od tego czasu trzymaliśmy się pozdaleku od tej fajfki. Skokaliśmy ale radzie ze balkonu na odległość, albo ze szranku na aprykol. Chiby pucowa nieskorzej spuścił nam sąsiad. Ojciec postawił mu ale dobro laga we szynku. Do szuli niewtórzy musieli deptać i półtora kilometra. Ojciec twierdził, co mieszkamy w temu poblisku, blank kole, bo on musiał pendalować i bez pięć kilometrów. Żaden ale z nos nie odprowadzał nos ku szuli. Każdy genau wiedział, co przynależy deptać lewą zajtą ulicy i nie lza wlazować pod autoki, bo już zaś będą doma chiby jak sto diosków. Współczuliśmy, użalaliśmy się nad kamratem ze naprociwka, bo on musiał pendalować do muzycznej szuli. Ja też, ja też musiał. Był ino pięć lat stary. Ojce i inny dziecek byli oburzone tryźnieniem i krzywdowaniem bajtla w tym wieku. My, my też. Ważyliśmy se obiady ze deszczówki, piosku, trowy, buncu, ale też obiadaliśmy się starcynnym kołoczym ze posypką do bezprzytomności i też żaden nie rachował nam kalorii. Żuchlaliśmy jeden kałbumin na zmiana bez pora dni i żaden się nie brzydził. Ćkaliśmy też do ospuku nieoszpluchtane obsty direkt ze strumów i słepaliśmy woda ze ulicznej pompy kole naszej siedemnostki. Żaden skuli tego nie kipnął, żaden nie umrzył. Ale bez całkie dzieciństwo żaden nam sztyjc nie godał i że my są ciacianymi, ciacianymi aniołkoma. Majorentne genau miarkowali, ile będziemy się tą gotką gańbić. Musieliśmy jej ale kusikować staro tanta welico na powitanie, bez ślimtaniu i bez wycierania fresy rynkowym. Żaden też nie bawił się ze starką kindermejdlōm abo mamulkōm. Do wszelijakich gracek mieliśmy sie wzajym. Żŏdyn tyż ze majoryntnych niy chrōniōł nŏs przed złym światym. Kej szlichmy sie bawić, musieliśmy se dŏwać radę same. I mielichmy pniokowe bajtle ino pora regli i mustrōw do spamiyntaniŏ, dlŏ wszyjskich byli ône jednake. Ôkrōm nich słoboda była naszōm włŏsnościōm. Wychowywali nŏs, dŏwali nōm wyćwika tyż sōmsiady, stare heksy, cufalowe przechodnie i kamraty ze starszyjszyj klasy. Ôjce ale tyż chyntliwie przijimali hilfa cufalowych wychowawcōw. I wiycie, wszyjske przeżylichmy do siela, a żŏdyn niy trefiōł z nŏs do heresztu. Niy wszyjske sōm bildowane, a jak niy kożdy sztudiyrowoł, niy kożdy sztudiyrowoł na uniwersytecie, ale kożdy z nŏs mŏ swōj fach w gracy. Niyftore ôbabili sie abo wydali i dziecka wychowujōm podług modernych terŏzki pouczkōw psychologōw. Blank niy ôpożyli, niy ôpoważyliby sie być tymi patologicznymi ôjcami. Ja, ja, sōm już terŏzki mocka bardzij ucywilizowane. My, dziecka z naszego familokowego placu, przajymy naszym ôjcōm za to, iże w tyn czas blank jeszcze niy wiedzieli, jak przinŏleży nŏs <laughs> dobrze wychowywać. To dziynka nim przetrŏwili my nasze młode, smarkate lata bez te, bez A D H D, bez bakteryji psychologōw, zecnionych kindermydli, żłōbkōw i zawrzitych szpilplacōw, szulsztundōw baletu. A nōm sie sztyjc wydowało, a nōm sie sztyjc wydowało, co nōm ôjce i wszyjske majoryntne wszyjskich ôbrōniōm i do ôstatka wszyjsko szperujōm. Ojgyn z Pnioków.